No hej, z tej strony Pani Gajowa i przychodzę do Was z gierką, którą dostałam od twórców, więc znowu w poniedziałki będzie się coś pojawiać. Dostałam też informację, że fajnie by było, jakbym ograła ją tylko do drugiego aktu, ażeby bardziej nie zdradzać fabuły, dlatego w pewnym momencie gierka trafi do zawieszonych, a po jakimś czasie sobie ją odwieszę i dokończymy, co? To zaczynamy księżniczkę Urszulę. Jak wpisałam to na YouTubie, to mi tylko Urszula z Małej Syrenki wyskoczyła, plus jeden podgląd gry i tyle. Więc to chyba to?
Il était une fois, dans un lointain royaume.
A dlaczego wy mi po francusku? Czekajcie. Co tu zaszło? Czy ja mogę ustawienia zmienić? Dziękuję. Wiem, że ta gra jest francuska, ale jednak <laughs> ja nic nie umiem po francusku. Dobra, to zaczynamy jakimś tutaj ludkiem. Miał być o księżniczce, a jest jakiś tutaj chłopek. Aha, czyli tak się chodzi, że muszę trzymać myszkę. Dobra. Panie strachu. A czy ja mogę coś tutaj zrobić? Podnieść, nie? O, mogę pogadać? Aha, czyli nie mamy nic do wysiania. I musimy pójść do wiochy. Dobra, chodź, idziemy do wiochy. Tu są jakieś dzieci. A nie mogę z nimi gadać. O nie, coś było, coś było. Czekaj. O.
La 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 la.
Co robisz? No szukam nasion, nie? Co? Dobra, posłuchajmy jej piosenki. Misiu, czy tutaj jesteś? Co robisz? No halo. Ubieram mój gorset. Dobra, słuchamy dalej. Dobra. Ubieram sukienkę. Okej. Dziwny ten misiu.
<laughs> Okej, dobra. No to idziemy. Nie, nie chciałam z nią gadać, źle nadusiłam.
La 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 la.
O, opuszczamy. Opuszczamy stodołę, chodź. Idziemy tu. To dziecko nic nie mówi. Co jest? <gasps> Nic tu nie ma! Dobra, idziemy. Kury! Rozgońmy kury. A mogę je wywalić tak, żeby wyszły? Nie. Dobra. O, a tu jest kura. Pewnie trzeba by ją zagonić, co? Nie? Nie słucha mnie. No jak mogę ci pomóc? A dobra, bierzemy kurczaka. O, nie mamy monet. <laughs> A możesz mi dać na kredyt? A, no to kurde. Nie chce mi dać na kredyt kury. Pani. Aha. Jestem głodny? O, jabłuszko nam dała. Dziękuję. To idziemy tu do tego. Okej, ten też ma pusto. Też jest głodny. Masz jabłko. No szkoda, że tu nie ma tych napisów. Halo. No dobra, co tutaj jest? Aha, księżniczka szuka męża. <laughs> Książę będzie pierwszym wyborem. <laughs> Okej. Dobra, no to fajnie, że szuka, ale... A ta... To <laughs> jest odważny albo wystarczająco szalony. No okej. Połknęłaby go. Kim jest księżniczka? Dobra, idziemy. Nie, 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 to no nie nauczę się. Dobra, dobra, dobra. Dobra, idziemy tu, chodź. Chodź, chodź. Tu jest jakieś, chyba nasiona sprzedaje. Tak. <clears throat> Kurde, nie wiem co wziąć, więc wrócimy później. Aha, czyli tam nie można. Idziemy na zamek? Możemy? Możemy. Możemy pójść na zamek. Ale się cofnęłam, bo po co? A mogę coś zebrać? Nie, nie mogę. W ogóle śmieszna jest ta gra.
Aha, dobra. Aha. Aha, <laughs> przyszliśmy po rękę księżniczki. <laughs> No dobra, nie, to nie. Dobra, to co? To ja lubię bardzo, wiecie, kukurydzę, więc ja sobie wezmę kukurydzę.
Hej.
Jeśli jest.
Na na.
Aha. A zboże?
Na na.
Kamienie. A.
Na na.
Ach. Co mogę jeszcze? To pole to wszystko, co mamy właśnie. A, fajnie, że jesteś moim kuzynem i po mnie jedziesz tej.
Hej.
Dobra, to idziemy. Idę sobie zasiać. Powiesz mi coś? Aha. Jesteś bardzo małomównym człowiekiem, tak samo jak ten dzieciak. Co ja robię? Co ja robię? No idź. Co tu się dzieje? Przepraszam, ale ty nic nie zostawiłeś. Masz tą torbę tu. Aha, w sensie, dobra, już wiem, taką do siewu. Gdzie ty to siejesz? Okej, ale... Nie nauczę się. Czy ja to jeszcze mogę? O nie! Kto to, książę?
Aha.
Panie, czemu ja tobą teraz jeżdżę? Pach, pach. Aha. Tak, czy jest tutaj księżniczka? A ja myślałam, że tym będę grała. No i co? I teraz mam tym księciem jechać. Okej. Okej, ten dzieciak nadal nic nie mówi.
La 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 la.
Posłuchaj też. No ale to już było. Ale bądźmy miłym księciem, a nie jakimś burakiem, jak książę ze Shreka.
Okej. Dobra.
La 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 la.
Nie chciałam tego. Opuść. Opuść stodołę. Boże, ja naprawdę...
La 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 la.
Dobra, przesłuchamy to. Ja serio nie potrafię tutaj ogarnąć życia. Pogadajmy. Tak. Czy
Mm.
jak miodek. Podejrzane. Dawaj kurczaka. <laughs> Kucharz nie podróżuje z nami, no cóż bywa, ale opowiedz mi o księżniczce. <laughs>
Mm.
Będzie niedźwiedziem? A ty, panie? Ten panocek nie chce ze mną gadać. Tak, księżniczka. Jesteś mężczyzną wielkiej odwagi.
Mm.
Okej.
Hey. Hmm.
Okej. Niezbyt to zapowiada się dobrze.
Mm.
Ale no kurde, steruj tym koniem, panie. Panocki, wpuszczać mnie.
Oh.
No to miło, a aha, bo mogę wjechać?
Oh.
Nie mogę? Na spotkanie z księżniczką? <laughs> Naprawdę. <laughs> Są zdziwieni jak diabli. No dobra. <laughs> Książę z bajki, a jednak było być dupkiem. Dobra. Jak nie mam królowa i król. <laughs> Oni też nie wierzyli. Czekaj, panie, powiedz mi coś. Okej. Pogadajcie ze mną. Za mną pójdziecie? A ty królu? Aha, król nie ma za dużo do powiedzenia w tym rodzie. Aha, czyli mam tu zaczekać, tak? Nie będę czekać. <laughs> A gdzie jest obraz księżniczki? Halo? Co jest? No to poczekamy.
Daleko jeszcze? Halo, gro. <laughs> Totalnie nie byłam przygotowana na to, co tutaj się dzieje z tą grą. I teraz nie wiem, bo czekam i czekam. Halo? No dobrze. A nie możemy nic... Też się zastanawiam, ile to zajmie. A dlaczego nie? Idziemy. Idziemy pozwiedzać. Wejdziemy sobie to tu, to tam. O, tu jest klucz. Człowieku! Ten klucz miałeś sięgnąć, a nie głupoty odwalać. Co ty jesteś tej? <laughs> Się zapadł. Jest za miękkie. On jest jak złotowłosa, tylko w drugą stronę. To. Dajesz. Sadzaj tyłek. No. Dajesz na to krzesło. Sorry, ale... O, i kluczyk spadł, więc fajnie, można go podnieść. Ups. Panie. O. Fajnie. Jak coś się podnosi, to wystarczy w to wejść. No to idziemy. No to naprawdę wygląda jak ze złotowłosej, więc nie chciałam tu wejść z powrotem. Tu. Okej, ale mamy klucz. Ha! Chodź. Jedzonka. Nie jadłeś nigdy ryby? No, spróbuj.
Płach.
Co to surowa jest taka trochę. Okej, owocki. Jak powiesz, że nie jadłeś nigdy owoców, to chyba walne. Kwaśne. Ble.
Płach.
Ale nie pluj tym! No, a z czego miałyby nowe winogrona ci wyrastać? Za słodkie? Nie, dobra. A bierz. Ciekawe, czy mogę zjeść wszystkie? Tak. <laughs> Mogę. <laughs> Też bym tak zjadła. Ale jesteś grubciachem teraz? Chodź, idziemy.
Jak nie mam to z księciem, to jest właśnie akt drugi, więc będziemy mieli na razie jeden odcinek. Tu będą łóżka. Wiedziałam, tata miś. Za twarde. No nie, no groszek tam wsadzili? Serio? Co tam jest? <laughs> O nie, garnek. A kiedyś jak się gotowało kaszę, to ją się pakowało w koc i też wsadzało pod kołdrę i w ogóle, żeby ona tam doszła sobie jeszcze. Ale <laughs> no cóż. Tata miś schował sobie mama miś, czyli królowa. Będzie mięciutkie? Zapadniesz się. Tak. <laughs> Dobra. No i ostatnie wyrko i będziemy kończyć. Ej, bo giera jest podobno mega krótka, więc naprawdę przed premierą nie chciałabym jej całej ograć, a tylko pokazać wam. Znaczy mega krótka, oni tak napisali, a czy ja im mogę zaufać? No dobra, to ja nie klikam. Nie klikam teraz i po prostu zakończymy. Ja sobie tą grę zawieszę i ją ogram tak za miesiąc do końca. Także wrócę z tym. A w tym momencie zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście. Jeszcze raz dziękuję twórcom za kluczyk. Gierka naprawdę jest specyficzna, ale jest w moim klimacie, także bardzo się cieszę, że mogłam ją Wam pokazać. No i do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!